W dzisiejszym odcinku znowu jesteśmy w The Doors. Próbujemy zostać profesjonalistami. Zniknęła. Przed chwilą byliśmy tu z kimś, bo mi się zdawało. Schizofrenia? Wracając do tematu, znowu jesteśmy w The Doors. Próbujemy dojść jak najdalej. Więc podejdziemy do tego na spokojnie, bez paniki, bez chaosu. Kucamy, przechodzimy. Tak, wszystko się zgadza. Otwieramy drzwi. Otwieramy drzwi Crazy już na pierwszym... A. Na pierwszej rzeczy źle zrobiliśmy. No to ma być profesjonalnie. To ma być super przejście. Nie damy się dotknąć niczemu ani razu. Jak daleko udało wam się zajść w The Doors? Udało wam się przejść? Gramy wersję łatwą. Łatwą. Gramy wersję normalną, ponieważ musimy poznać tą grę jak najlepiej, żeby później wystartować super hard mode i ją przejść. Tak, to jest plan. Jesteśmy w jakimś yy, korytarzu? Hotelu? O, zakręciłem się w głowie. E, nie, tu są jakieś porwane drzwi. Zobaczmy tutaj. Też nie. Tutaj? Tu, tu, o tu. Coś tu chodzi. O, możemy otworzyć. Bo kupiliśmy lockpicka. Hajsik, hajsik. Ale się spnął hajsik. Oj, zapalniczka. Ale skarby znaleźliśmy. Idziemy dalej. Tak, tak. A co to było? Dlaczego te drzwi same się otworzyły? Wcześniej tu nie było chyba napisu. Nic nie rozumiem. <laughs> Pomocy. Bądźcie do Maćka. A co to? Eee, szczęśliwy wypadek. Okej, okej, są szczęśliwe wypadki. Nie machaj tak tą kamerą, bo już mi się niedobrze robi, Crazy. Uspokój się. Ale nic nie spotkaliśmy. Nic strasznego. Nic dziwnego. Nie, pamiętaj, nie przechodzimy plecami przez drzwi. Tup, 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 tup. Dalej nic. Pokój numer osiem. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Powolutku. Crazy, pamiętaj, mieliśmy to robić powoli, bez paniki, bez chaosu. Jak się wystraszymy, to zaraz jest chaos. Ale głośno pada deszcz. Pada deszcz. Crazy. Uważaj, żeby nie zmoknąć. Bo myślałem, że oko widziałem. Coś słyszę. Jakaś muzyczka gra? Co to było? Tego jeszcze nie spotkaliśmy. O, muzyczka, bo ciemno. Okej. Widziałem, że tu są drzwi. U, ktoś tu pukał. Jak ktoś puka, to chyba nie możemy drzwi otwierać, tak? Możemy dźgnąć go lockpickiem? Zamrygało światło, czy mi się wydawało? Migu, migu było? Co to za dziwne dźwięki, ej.
Czy to jest dźwięk, że klucz jest niedaleko? Tak? O to chodzi? Klucz, pokój dwanaście. Chyba. A, dziewięćdziesiąt procent. Żeby później nie było, że otworzyłem drzwi, to nie było dwanaście, a byłem taki pewny i wyszedłem na głupka. Okej. Po cichutku. Powolutku. Ktoś jest tutaj w domu? Puka. Halo, halo, halo. Co tam? Ale tu jest creepy, jeszcze gra ten zegar stary. Moja prababcia taki miała. Takim dzwonem. Co to? To jest Void? Tak? Nie, to pokazuje, jak długo nie znajdziemy chyba klucza. Ta wskazówka. Byśmy nie błądzili. Gramy. Jest ciemno, okej. Ale jest ciemno tak, że, że nic kompletnie nie widać. Ja się boję. Boję się crazy. Co to był za dźwięk? Takie cza, trz, trz, trzy? Ale tu jest creepy. Jak tak cichutko jest. Ktoś biegał koło mnie i gadał, tłumaczył, nawet jak nic nie rozumiałem, to ten sam szum w uszach był przyjemny. <laughs> O, o. Andrzej biegnie. Migu, migu. Podamy. Nie wyjdź, nie wyjdź, nie wyjdź. Ule. Mamy zapalniczkę. Tup, tup, tup. Coś było? Chyba nie. Chyba nie. Tam się drzwi otworzyły. Nie ma na co czekać, idziemy tu od razu. A? A? Ale szybko tutaj doszliśmy. Już jesteśmy coraz lepsi w tę grę. I ani razu no nic nas nie dotknęło. Ponieważ nic nie spotkaliśmy <laughs> jeszcze. To nie tak, że jesteśmy już dobrzy w tą grę. Hmm. Pełno drzwi, i z których coś na mnie wyskoczy. Przy, przyznać się, pokażcie się drzwi. Tu, tu, tu. A czy w tej wersji też możemy, nie możemy zebrać za dużo pieniążków? Tak jak nam Maciek radził? Widzicie? Tak jak mówię. Co to? Oczy? Oczy gdzieś? Ale jest creepy. Normalnie aż mi ciarki przechodzą. Nie wiem, kiedy jest migu migu, kiedy nie jest migu migu. O, możemy się ogrzać w fotelu. Możemy usiąść? Nie możemy.
Ktoś tam chodzi. Grażyna? Jednak jesteś tutaj z nami? Jej dusza została uwięziona. Musimy ją uratować. Grażyna, gdzie jesteś? Grażyna! Ej! Ale pieniążków zebraliśmy. Jeszcze tutaj? Aha, coś miał ugryzienie? Nie, nie ugryzło? Halo? Pizza? Czy ktoś zamówił pizzę? O, przejdziemy tutaj przez tą barykadę. I musimy iść tu chyba, tak? Auć, auć, auć. Nie auć. Okej, okej. Ostatnia wieczerza z Robloxa. Mamy klucz. Zamykamy. Macie coś jeszcze ciekawego tutaj? Nic. Nic, nic ciekawego oprócz klucza. Gdzie są drzwi? osiemnaście. Gramy. Uuu, czemu tu jest znowu ciemno? Zaraz nam się zapalniczka skończy i będzie. Proszę wejść. Co stukasz jak dzięcioł? Wchodź. Nie? Okej. To nie wchodź. U, u, u. <laughs> O, kredka. U, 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 u. Okej. Z którejś drzwi nie powinniśmy przechodzić. Myśl crazy. Co mówił Maciek? Któreś drzwi są inne, dziwne. Trzeba oglądać drzwi. By nas nie zjadły. Nie, nie, o, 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 o. Chyba sobie ze mnie żartujecie. O. Pająk na nas wyskoczył. Nie wiedziałem, że tu są pająki. Jeszcze nam na twarz wskoczył. Okej. Crazy, bądź mężczyzną. Bądź kotem. Prawdziwy kot się nie boi. Ola. O, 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 mamy kolejny skarb. A, nie użyło nam strychu? A dlaczego? Nie, te drzwi coś oszukują, prawda? O, znowu, znowu skarb, znowu skarb. Czy tego wytrychu można używać i używać? Już raz się użyje? W ranie? Co? Tak? Nie? Tyle pytań bez odpowiedzi. Nasz nauczyciel nie był zbyt dobrym nauczycielem. Mam więcej pytań niż przed zagraniem w Doors. Myślałem, że to jest trochę prostsze. dwadzieścia trzy. Przestań pukać i wchodź. Hmm. Okej, to damy tu. To jest dobrze. To damy tu. Kapelusz. A kapelusz idzie tu. Tak jest. Ale jesteśmy już daleko. Sezamie, otwórz się. dwadzieścia cztery. O, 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 Andrzej, Andrzej, Andrzej.
A to jest naprawdę straszne. Nawet nie musieliśmy zapalać zapalniczki. Ej, już widzimy w ciemności trochę, tak? O, o, ale się wystraszyłem wieszaka. U, u. O, kto tam to postawił? Aż nie mogłem się odezwać. <laughs> Jest, jest klucz. Jest klucz. Ale tutaj może jakieś inne biurko jest. Może coś innego znajdziemy tutaj ciekawego. O, jest lockpick. A to? Aha. Coś tam na pianinie gra? Albo jakieś meble przesuwa? Jest późno, pada deszcz, człowiek chce pospać. Ktoś przesuwa meble. Musimy go znaleźć i powiedzieć mu, żeby przestał. Grażyna, Andrzej, kto z was przesuwa meble o tej godzinie? Co to? Czemu to się świeci? Nie, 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 ja nie chcę iść tam, gdzie się świeci. Może powinienem, może nie. Nie, no udało nam się otworzyć tu, to musimy iść tutaj. Gdzie są oczy? O, drabina. Tu. Jaka drabina? Crazy. Pamiętasz? Bez chaosu. Ej. Ej. Ewidentnie widziałem migu migu. Jaka drabina? <laughs> Znowu. Szafa. O, ktoś upuścił but- butelkę? Miał jak ktoś butelkę upuścił. Pękła. Uff, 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 uff. Tu, tam. Hmm. Zgaduję, że te drzwi chcą mnie, chcą mnie zjeść. Tak jak wszystko w tej grze. A, a. Uuu, sztabki złota. Lubimy to. Lubimy, lubimy. Jest oko. Jest oko. Będzie sik. Będziemy ganiani. Byś się trochę nawilżył. Mrugnął chociaż raz. Ej. Co to było? Dlaczego? Dlaczego znowu migało światło i Andrzej nie biegnie? Nie, te drzwi są zamknięte. To będzie coś strasznego, prawda? O co chodzi? Ej, nie rozumiem. Czemu tu mryga?
O, ale mnie ciarki przychodzą. Dlaczego tu jest tak dziwnie? Czemu te oczy strzelają, jak mrugają? Nienawiżone. Jakieś krople do oczu. O, okej. Uff. Patrzcie i się uczcie. Ty, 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 ty i wy wszystkie oczy. Patrzcie i się uczcie, jak ucieka się przed Seekiem. Z zapalniczką w ręce. Dawaj go. Pokaż się. A że nie znaleźliśmy żadnej witaminki szybkości. To jest dziwne. Tu też nie ma? O, nie biegnij w jego stronę. Damy radę. Damy radę. Pełne skupienie. No, o, dobra, biegniemy, biegniemy. Kucamy. Nie kucamy. Przestań kucać. Kucamy. Nie kucamy. Tędy, prawo. Nie tu, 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 tu. Damy radę. Damy radę. Damy radę. Damy radę. Damy radę. Damy radę, Crazy. O, ale to jeszcze tak daleko nie byliśmy, ale trzęsie. Ale trzęsie. Ale jest blisko nas. Słyszę go za nami. Szybko, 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 szybko. O, o, o. Uuu, o, ej. Uuu, myślałem, że przebiegnie. Tak jest, tak jest, taniec zwycięstwa. Dało nam się Seeka pokonać. W końcu. To była chyba nasza setna próba. Nie no, trzecia? Udało nam się do Seeka dojść? Uff, ale jestem spięty. Ale jestem spięty. Pełne rozluźnienie. Daliśmy radę. Jest super. Wystrzałowo. Możemy pozbierać trochę kasy. I mam nadzieję, że nie napatrzymy się na coś dziwnego. trzydzieści osiem i trzydzieści siedem. Hmm. trzydzieści dziewięć. Skąd mam wiedzieć, gdzie mam iść? Ah. I dalej nie rozumiem, skąd ja miałem wiedzieć, że tam mnie coś ugryzie. Ale się wystraszyłem. O nie. Dlaczego to jest takie stresujące? Dlaczego Maciek nam nie, powie- nie wytłumaczył? Ała, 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 ała. Nie, przestań mnie gryźć. Ech. Ech. Nie. Będzie opieprz. Maciek miał nam powiedzieć, dlaczego nie możemy przez tamte drzwi przechodzić. Że mamy się skradać i one będą dziwne. Jakieś dźwięki wydawały albo coś, ale były normalne. A i tak nas ugryzły. U, szafa. O!
Okej, okej. Dobra, jest szafa. Są schody, są półki, tam są książeczki. Co tu jest dalej? Jaka przygoda czeka nas tym razem? Zobaczmy. Hmm. Chyba tutaj, co? Czy to mrygało, bo Andrzej biegnie? Musicie mnie tym migu migu straszyć? O, tym razem Andrzej biegnie. Tym razem to Andrzej. O, o, le, o, o. Trzeba uważać, Crazy, bo na kucaka ciężko się wchodzi. Tup, tup, tup. Coś tam się świeci. Idziemy tutaj. Okej, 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 okej. Jest jasno. Nie. Nie. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Hmm. Uuu. A się otworzyły szybko. Hajsik, hajsik. Długo na pewno nie przetrwamy, bo albo ja oszaleję ze strachu, albo Crazy'ego coś zje. Więc musimy uzbierać jak najwięcej. Musimy wyciągnąć jak najwięcej z tego runa. Bardzo wolny run, ale tak jak mówiłem, zero chaosu, zero stresu, relaksik. To jest zwykła gra. U, plasterek znaleźliśmy. Nie wiedziałem, że coś takiego jest, ale fajnie. O, uzupełnimy sobie. Jeszcze, jeszcze? Ok. czterdzieste szóste drzwi. Tak, daleko to my jeszcze nie byliśmy. Ciemno. Pada. Ciemno i pada. Cie... Nie, nie, nie. Screech. U. Co za cham. To jest bezczelne. Czemu kucamy? Musi być przyzwyczajenie z innej gry. O, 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 o. Prezencik. Taki jest hajsik, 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 hajsik. Już się nie będzie Dusting śmiał, że mamy tylko siedemdziesiąt golda. Nie, nie, tu nie ma klamki. Są dziwne drzwi. Hmm. A co to? Takiego korytarza to jeszcze nie widzieliśmy. Ale jesteśmy daleko. czterdzieste dziewiąte drzwi. Nowy rekord. O nie. O nie. Ja tutaj coś słyszałem. Słyszałem o tej bibliotece. Tam jakiś rebus jest, trzeba coś zabrać. On ma jakieś dziwne... Co tam będzie? No, chyba nie. No, chyba nie.
No chyba sobie żartujecie ze mnie. Gdzie on poszedł? Poszedł tam do góry. Możemy tędy iść? Musimy uważać, żeby nas nie zobaczył, czy nie usłyszał? O, to jest kod jakiś. Nie wiem, jak to odszyfrować. To będzie problem. Gdzie on poszedł? Nie, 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 nie. Crazy. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. U, schowaliśmy się? O nie, ale jest blisko. U. Idź sobie. U, u. U, u. O nie. Możemy wyjść? Chyba sobie poszedł. Gdzieś tam poszedł. Ciii, Crazy, po cichutku, po cichutku, damy radę. Gdzie on jest? Ej. O nie, tam jest. Crazy do szafy. Uf, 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 uf. Nie mam pojęcia, jak odszyfrować ten szyfr. Ale damy radę. Pełne skupienie. W tej szafy chyba nie można oszaleć. To co mi się wydaje. Gdzie on poszedł? Tam poszedł. Okej, okej, okej. Okej. Jaki jest szyfr? A, książka. Coś zero cztery? Co? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć? Nie. Nie, to nie jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. A, no chyba sobie ze mnie żartujecie. U, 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 u. On poszedł? Tam gdzieś poszedł. Tak, tam poszedł, okej. Nie wiem, czy on nas słyszy? Chyba nie ma oczu, nie? Na to wygląda, że nie ma. Musimy znaleźć wszystkie książki. Hmm. Jakbym był książką, to schowałbym się na półce. O, na której? Gdzie mamy iść? O! Pięciokąt to pięć? Jest gdzieś blisko. Jest gdzieś blisko.
O, mamy zapisane obok. Idź sobie stąd, ty dziwny jamochłonie. Ale ma zębów dużo, nie? Czy tylko mi się wydaje? Okej. Ile jest cyfer? Nie spojrzałem. Idzie tutaj do nas? Idzie do nas. Co? Dlaczego? Dlaczego to jest tutaj coś takiego? Nie, zjadł nas. Ała. Spanikowałem. Ah. Ale byliśmy już daleko. Wierzę, że uda nam się przejść tą grę. Damy radę. Drodzy widzowie. Nie damy już się zjeść jamochłonowi. Siemka, byliśmy już tak daleko, ale niestety zostaliśmy zjedzeni przez okropnego jamochłona. Ogromnego. Ponieważ spanikowałem i <laughs> zacząłem klikać wszystko, co się da. Musisz też wiedzieć, że dla mnie przejście The Doors jest jak przejście gry pierwszy raz, ponieważ nigdy nie widziałem z tego filmików, nie oglądałem żadnych tutoriali, specjalnie nic nie oglądam z tych rzeczy. Moje doświadczenie było jak prawdziwy pierwszy raz w The Doors. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku. Dzięki, siemanko.